Cześć! Dziś pokażę Ci dziesięć najciekawszych nowości IKEA na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Produkty, które już teraz trafiają do sklepów lub pojawią się w nadchodzących kolekcjach. Będą to przedmioty, które warto znać, zanim zaczniesz projektować swój salon, kuchnię czy pokój dziecięcy. IKEA w lutym wprowadza kolekcję Gracie Mois, zabawny i inspirujący zestaw akcesoriów i dodatków do domu, które świetnie sprawdzą się szczególnie w pokojach dzieci, przestrzeniach rodzinnych i domach, gdzie liczy się kreatywność. Komponuj ją z neutralnymi bazami, żeby zachować balans między praktycznością a stylem. Rebel Pink, kolor roku dwa tysiące dwudziestego szóstego. IKEA ogłosiła Rebel Pink jako kolor roku dwa tysiące dwudziestego szóstego. Intensywny, ale nadal przyjemny pastelowy odcień różu, który ma wnosić energię i radość do wnętrz. Nowa wersja lampy Varmblixt pojawi się w opcji uruchomienia w czterdziestu różnych kolorach. Inteligentny dom w stylu IKEA, uproszczenie dla zwykłych ludzi. Chodzi o lampy, żarówki i czujniki, które możesz włączyć i wyłączyć telefonem albo jednym przyciskiem, albo ustawić tak, żeby same się włączały, na przykład wieczorem. Najważniejsze w nowościach na ten rok jest to, że IKEA wprowadza jeden wspólny system, który działa z innymi popularnymi urządzeniami oraz nie wymaga miliona aplikacji. IKEA rozszerza ofertę mebli użytkowych o nowe biurko Bollpojke, idealne do home office i małych przestrzeni. Kolekcja Mevin to naturalne materiały i ciekawe tekstury, które świetnie wpisują się w trend zrównoważonego designu. Ratanowy klosz Sandkorn wprowadza przytulność do przestrzeni i współgra z naturalnymi trendami w aranżacji wnętrz. Nowa linia Humlesion to praktyczne dodatki do łazienki dla dzieci. Minutnik, lustro na przyssawkę, dozownik mydła i inne. Kolekcja Smörfisk to pastelowe karafki i naczynia, które odświeżą stół na sezon wiosenny. Na koniec zrobię szybki przegląd najciekawszych nowości prosto ze strony IKEA. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.